Cześć! Dziś mam dla Was Volcanic Isle, gra, która została do mnie dosłana od Arcane Wonders i gra, która przyciągnęła mnie tym, że jest 3D, że ma te wulkany wystające z naszej planszy. Czy jest to dobra gra, czy ma dobre komponenty i jak się gra w dwie osoby? Sprawdźmy. Volcanic Isle to gra strategiczna, w której będziemy budować posągi Maui, Moai, Moai, nie wiem jak to się wymawia, posągi na naszej planszy. Będziemy także budowali nasze wioski, przesuwali naszych mieszkańców, tak abyśmy odcięli teren, na którym jest nasz przeciwnik. Czasami nawet my jesteśmy na tym terenie. Musimy po prostu mieć w głowie bilans zysków i strat, kiedy jaki teren odciąć. Gra kończy się wtedy, kiedy na planszy są dwa lub mniej wulkanów. No i o co chodzi z tymi wulkanami? Wulkany wybuchają, kiedy zablokujemy jeden z małych kraterów, które są dookoła tego wulkanu tutaj na naszej planszy. Także w naszej kolejce będziemy po prostu przesuwali się po planszy. Mamy 4 punkty akcji i będziemy budowali nasze tutaj budowle. Żeby zbudować taki posąg, musimy najpierw przesunąć się na pole, gdzie jest lawa i za jeden punkt akcji możemy taką lawę nasz taki leżący posąg zamienić. Za kolejny punkt akcji możemy taki posąg postawić na gejzerze i to blokuje taki gejzer. Wtedy więc kładziemy nasz znacznik lawy i odcinamy tę płytkę od całej reszty. Tylko tą jedną ściankę takiej płytki. Jeżeli płytka kiedykolwiek jest cała odcięta, no to wtedy znika z planszy. Za każdym razem też, kiedy położymy właśnie ten nasz znacznik, rzucamy kością wulkanu i sprawdzamy, czy jakiś wulkan wybucha. Jeżeli wybucha, wybieramy wtedy żeton wulkanu, patrzymy, jaki jest na nim numer i ten wulkan dostaje wtedy gdzieś lawę dookoła. Jeżeli nie można dawać więcej lawy, to nie dzieje się nic. Jeżeli natomiast można, taką lawę dodajemy dookoła tego wulkanu. Jeśli coś było na ścieżce tej lawy, to jest zniszczone, ale możemy zapłacić żetonem modlitwy, błagania, cokolwiek to jest, przychylności, aby to taką wioskę czy posąg sobie zachować. Takie żetony możemy dostać za punkt akcji i im więcej ich mamy, tym są dla nas droższe. I przesuwamy się po tej planszy, tak jak mówię, budujemy nasze żetony, budujemy wioski. Takie posągi właśnie budujemy na gejzerach, a wioski z kolei budujemy tam, gdzie kiedyś była lawa. Także warto może zbudować taką wioskę dalej od wulkanu, bo wtedy jest mniejsza szansa, że zostanie ona pochłonięta przez lawę z takiego wybuchającego wulkanu, ale głównym elementem tutaj, strategią tej gry jest to, aby odciąć naszych przeciwników z tej planszy ponieważ na koniec gry punkty dostajemy za to, co na tej planszy zostało. Chcemy odcinać naszą planszę tymi takimi rzekami lawy właśnie, ponieważ kiedy odetniemy jakiś kawałek, ona po prostu się usuwa, odsuwa i wszystko z niej znika. Oczywiście wtedy jest większa szansa, że wulkan, dookoła którego my budujemy, wybuchnie, bo każdy wulkan odcięty od planszy znika z naszej talii tutaj tych żetonów. Także no, trzeba myśleć do przodu, trzeba sobie gdzieś może wypracować w głowie najpierw strategię, co chcemy zrobić na tej planszy i potem przejść, żeby to wszystko nam wyszło. Ale trzeba pamiętać, że oczywiście nasi przeciwnicy też budują te statuły, te posągi, też budują wioski i też będą odcinali kawałki planszy. I bardzo łatwo, co nam się zawsze zdarzyło, bardzo, bardzo łatwo popełnić błąd i nasz przeciwnik wtedy to wykorzystuje i odcina kawałek planszy razem z nami. Trzeba naprawdę być bardzo, bardzo uważnym, czy na pewno w dobrym miejscu kładziemy tą daną rzekę lawy, która odetnie daną planszę, dany element. Także no tutaj jest dużo myślenia, to jest naprawdę dużo strategii i ja jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona tą grą. Może przejdę teraz do wykonania, do minusów, plusów i na końcu Wam powiem, co o tym tak naprawdę myślimy. Także zasady tej gry są bardzo proste. Mamy 4 punkty ruchów, przesuwamy się, budujemy posągi, budujemy wioski, ale nie ma tego nigdzie, to nie jest nigdzie opisane oprócz zasad. Czyli trzeba sobie po prostu zapamiętać, że wszystko kosztuje 1 punkt akcji, oprócz wiosek i oprócz zdobywania tych punktów przychylności, tych żetonów przychylności. Także fajnie by było, gdyby była jakaś gdzieś pomoc gracza mała z wypisanym co i jak. Wykonanie jest ok, to znaczy fajne te posągi i te wioski, one są dobrej jakości. One nie są jakieś super niesamowite, ale są dobrej jakości. Na tych wioskach widać deski, posąg oczywiście ma wielki nohal, ale mają też takie brzegi niespiłowane, także ten plastik jest taki, no widać, że to nie jest to super najlepsza robota, ale jest ok. No i do tego są te pionki naszych graczy, no mają jakieś fikuśne fryzury, także wykonanie tych elementów jest ok, żetony są z fajnej tektury, wszystko jest jak najbardziej ok. Oprócz tych wulkanów. Te wulkany są brzydkie po prostu. Ja chcę je pomalować, bo one są wykonane z plastiku, z dobrej jakości plastiku, ale wygląda tak, jakby ktoś wziął ten obrazek z żetonu i po prostu go nadrukował na ten wulkan, rozciągając go. Także widać nawet rozciągnięcia tego nadruku na tych wulkanach, no i to nie jest za ładne. Niektóre są lepsze, niektóre są gorsze. Niestety te wulkany to jest największy minus tej całej gry, chociaż To jest to, co mnie do niej przyciągnęło, także dziwne. Jeżeli chodzi o atmosferę w tej grze, to no powiedzmy, że przy stole atmosfera jest dość zacięta, bo rzeczywiście cały czas chcemy gdzieś tam się blokować, cały czas myślimy o tym, co nam da punkty, ale też co tutaj przeciwnikowi skopie jego strategię. Także to jest taka bardzo fajna gra. Tak jak mówię, my graliśmy na razie tylko w dwie osoby i to są wrażenia tylko z gry dwuosobowej, ale jest bardzo zacięta walka. Jeżeli lubicie gry z negatywną interakcją, to to jest na pewno coś. Do tego oczywiście to jest gra językowo niezależna, jak widzicie na planszy nic nie jest napisane, tutaj jest planszetka punktacji, ona jest lniana, taka cieniutka planszetka, gdzieś tam sobie z boku stołu leży, żeby te punkty przesuwać i tak naprawdę nie ma żadnych słów, nie ma niczego, nie trzeba tutaj czytać, także jest to językowo niezależna, za to ma duży, duży plus. I tak jak mówię, bardzo zacięta walka, bardzo atmosfera przy stole jest napięta, nie można spuścić z oka, no nic tak naprawdę, wszystko trzeba tutaj, na wszystko trzeba zwracać uwagę. Czy czujemy tą tematykę gry? Mi się ta tematyka bardzo podoba. Nie mamy żadnej gry o takiej tematyce tak naprawdę. Nigdy nie miałam gry z posągami Moai, muszę się nauczyć to wymawiać. Te posągi z Wysp Wielkanocnych, nigdzie takiej gry nie mam i to mi się bardzo podoba i te elementy też są bardzo fajne, takie dodają tutaj do tego klimatu i to fajnie się to widać potem na planszy, jak to wszystko się już rozrośnie, te wioski, czy te posągi będą gdzieś tutaj stały, także no naprawdę jest to coś przyjemnego dla oka i dodaje to do atmosfery właśnie tej gry. Jeżeli chodzi o regrywalność, to moim zdaniem jest spora. Jest to strategia i tak za każdym razem ta gra ma takie same zasady i tu nie o to chodzi, żeby te zasady się zmieniały, ale za każdym razem będziemy może zaczynali z innego miejsca planszy. Ta plansza za każdym razem też wygląda inaczej, bo możemy zbudować inny jej kształt. No i oczywiście nigdy nie wiadomo, który wulkan wybuchnie, czy wybuchnie, czy będziemy odcinali od razu naszą planszę, czy może postaramy się najpierw zbudować wioski i dostać więcej naszych tutaj mepelków, pracowników, czy chcemy się rozprzestrzenić po tej wyspie, że gdyby w razie czego, gdyby jakiś kawałek się odciął, to mamy wszystkich innych ludzi gdzie indziej też na wyspie. Także no, za każdym razem ta strategia będzie trochę inna i moim zdaniem to jest bardzo, bardzo fajna regrywalność w Volcanic Isle. Jeśli chodzi o trudność i czas, to jest to gra o bardzo prostych zasadach, ale jest to gra wymagająca myślenia i kombinowania. Nie taka, przy której paruje mózg, ale taka, przy której bardzo fajnie te nasze szare komórki możemy rozruszać. Czasowo na dwie osoby ta gra to jest około 20-25 minut. Na pudełku jest to 30 do 60, oczywiście wszystko zależy od liczby graczy. Jest to gra od 2 do 4 graczy i 13 lat plus jest na opakowaniu, ale tak naprawdę ja zawsze podkreślam ten wiek na opakowaniu, to tylko tyczy się moim zdaniem gier, które mają jakieś treści nieodpowiednie dla dzieci. Tutaj wszystko zależy od tego, jakie gry ogarniacie z dzieciakami. Niektórzy grają od bardzo wczesnych lat, także moim zdaniem to są, mówię, te zasady są bardzo proste, to jedynie o co chodzi, to wymaga kombinowania co i jak. Także Volcanic Isle u nas zostanie, bo jest bardzo specyficzna, jest bardzo prosta, możemy w to grać z rodziną, możemy w to grać w gronie multijęzycznym, <laughs> bo moi rodzice kiedy nas odwiedzają, czy jak my ich odwiedzamy, to musimy mieć gry, w których ja nie muszę tłumaczyć im ich kart, albo nie muszę tłumaczyć kart Matowi, jeżeli są po polsku, także duży, duży plus właśnie za tę niezależność językową, za prostotę zasad. Wykonanie jest neutralne, to znaczy są fajne elementy, a są też elementy, które mogą być dużo, dużo lepsze. Ale generalnie to tak, Volcanic Isle to jest gra dla ludzi, którzy lubią kombinować, ludzi, którzy lubią negatywną interakcję. Świetnie działa na dwie osoby, jest regrywalna i jest językowo niezależna. No nie mogę się nachwalić. Volcanic Isle. Na razie.